Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Dzisiaj mam dla Was makietę i stwierdziłem, że w ten sposób w lesie rozpocznę ten odcinek. Jest bardzo gorąco, świeci słońce, a zawsze trochę w cieniu między drzewami jest chłodniej, jest sympatycznie. No i pamiętacie pewnie o tej serii LEGO City Safari. Strasznie mi się spodobała, miała przepiękne odlewy zwierząt, ale konstrukcje były takie sobie, lekko mówiąc. Więc stwierdziłem, zbuduję taki swój pomysł na największy zestaw z tej właśnie serii i dzisiaj Wam to zaprezentuję. Możecie mi napisać w komentarzu, czy coś takiego byście kupili. No i ten film składa się z trzech części. Na początku trochę komentuję, jak te zestawy wyglądają, które mi się najbardziej podobają, no i po które ewentualnie warto sięgnąć. Później jest fragment speed buildu, kiedy buduję tą makietę, a następnie omówienie. Wszystko widzieliście na ekranie, więc możecie sobie przyspieszyć, przeskoczyć do momentu, który Was interesuje. Ja już nie zanudzam, zostawcie jakiegoś suba, jakąś łapę w górę, jakiś dzwonek, byłoby miło, a tymczasem ruszajmy! Według mojej wiedzy w podserii LEGO City Safari pojawiły się 4 zestawy i jeden polibak. No chyba że liczymy również ten prześwietny zestaw z terenówką i lwicą, który pojawił się rok wcześniej i był swoistym zwiastunem całej podserii. W każdym razie polibak poduszkowiec ratowników dzikich zwierząt to sympatyczny pojazd. Dobrze, że to nie jest kład. Mamy małpkę, no spoko, tak na początek może być, choć ja tego setu nie zakupiłem. Dlaczego? Ano z powodu zestawu kład ratowników dzikich zwierząt. Mamy tam aż dwie małpy, skorpiona, całkiem udany pojazd z dronem, drzewko. No wszystko się tutaj po prostu zgadza, choć idea ratowania małp przed skorpionami jest dość kuriozalna. Kolejny zestaw to terenówka ratowników dzikich zwierząt. Te nazwy swoją drogą są fatalne. To jest ten zestaw z lwem, lwiątkiem i wężem. Budowle bardzo proste, jak to w serii 4+. Przeciętne skałki, mydelniczkowaty samochód, ale pod elementy, no powiedzmy, jest akceptowalnie. Kobieta szamanka jest całkiem dobrze wykonana. Chyba najlepiej z perspektywy czasu wspominam set na ratunek dzikim zwierzętom. Jest namiastka bazy, są dwa dobre pojazdy, słonica, słoniątko, krokodyl, małpy, jajo z gadem. Teren może i nieco badziewny, ale jak tak trochę zmrużymy oczy, tak z daleka popatrzymy, to nawet ten strumyk wydaje się ok. No i krzaki, jest drzewko, to jest w sumie fajny zestaw, szczególnie dla fanów natury. No i na koniec zestaw obóz ratowników dzikich zwierząt, który nijak ma się do fajnie zbudowanego obozu. Ale co z tego, skoro mamy białego lwa z rodziną, słonia, inne małpki, no nawet ten pojazd daje radę, natomiast baza na tych drzewach wygląda naprawdę jak czteroplusowa konstrukcja przygotowana na bardzo, bardzo szybko. Dlatego tutaj przychodzę ja, na białym koniu, ze swoją propozycją największego zestawu, czyli centrum badawczego.
Bardzo nie chciałem, żeby to centrum badawcze było taką nudną bryłą, że wiecie, tylko kąty 90 stopni, w środku ciemno i nic tam się nie dzieje. Dlatego po pierwsze zrobiłem takie ciekawe załamania, no nie było to łatwe, żeby znaleźć dużo takich zawiasowych elementów. Później wszystko przeszkliłem, a także umiejscowiłem pod kątem. Także ten parter wygląda całkiem fajnie, za chwilę tam wbijamy. No aczkolwiek najpierw chciałbym wam pokazać garaż, bo nie będziemy wracać już na zewnątrz, przynajmniej z tej strony. Zobaczcie, wszystko hula, aczkolwiek te elementy są mimo wszystko strasznie wąskie. No ile to ma szerokości? Jakieś 8 studów. Nie wiem, muszę sprawdzić, czy są jakieś szersze bramy garażowe, bo na przykład ten pojazd gąsienicowy, no to tam nie wjedzie. Od boku mamy drzwi, także można tam wejść i może nawet dojrzycie taką dużą reklamę na ścianie. Ale dobra, jeszcze pokażę wam to wejście właściwe i podoba mi się to, jak zastosowałem te elementy, które były takim płótnem w pewnej bazie terenowej, a tutaj u mnie jest to wejście i można by było w dzień zrobić to w ten sposób, ewentualnie zastosować tutaj takie drewniane paliki i też wyglądałoby to dobrze. Koniec tej gadaniny, wejdźmy do środka. A pani dlaczego tak wesoło i co tutaj robią te ścięte drzewa? Wstyd! Chwali się taka, że korzysta tylko z papierowych słomek, a lata lotami czarterowymi i wycina cenne gatunki drewna. Lepiej już połapać motyle. To jest ostatnie ostrzeżenie, inaczej wylatujesz do domu. No dobra, ale zbudować to jedno, a pokazać wszystko dokładnie na filmie to drugie. Dlatego na waszych oczach postaram się to zdemontować i trzymajcie kciuki, żeby nic mi się tutaj po drodze nie rozwaliło. Uff, chyba to mamy, więc możemy zajrzeć na parter. No i znowu będę musiał kilka ścian wyciągnąć, ale tak to już jest z omawianiem makiet. My friend, my friend, hello, ja mieć kolorowe koraliki, ty dać nam spokój, okej? Zdurniałeś, doktorku? 5 tabletów z nielimitowanym internetem na pojutrze, albo skrzyknę chłopaków i zniszczymy tę waszą szklaną budę. Puh! Co powinni robić ludzie w takim miejscu, w dziczy? Ano badać, obserwować, po pierwsze nie szkodzić i takie właśnie rzeczy dzieją się w tym centrum badawczym. Ja na waszych oczach będę musiał to zdemontować, a w międzyczasie, żebyśmy się nie nudzili, to postaram się gadać do was jakieś farmazony. Jeżeli myślicie, że nauki biologiczne to są zawsze wielkie odkrycia, no to nie, to też jesteście w błędzie, a może tutaj już nawet nie muszę odhaczać. To jest taka ciągła też obserwacja, empiria, porównywanie próbki kontrolnej i próbki badawczej. No i później może po pewnym czasie dojdziemy do jakichś odkryć, że jakiś bodziec Zareagował i dostaliśmy małe, naprawdę malutkie odkrycie, które trzeba dalej kontynuować. No i możemy na przykład dojść do takiego wniosku, że na przykład pewien konkretny banan wykazuje dużą odporność na bakterie z rodziny Prevotella. I tak to już jest z tym badaniem fauny i flory. Jak widzieliście na speedbuildzie, mocno się tutaj zatroszczyłem o sieć elektryczną. Mamy tutaj generator łukowy, czyli taki sam, z którego korzysta Iron Man. On potrafi nawet zasilać tą jego wieżę, no i kable są wszędzie prowadnicami położone, żeby te próbki się nie zestarzały, żeby tutaj zawsze było chłodno, ale wiadomo, coś może pójść nie tak, więc potrzebujemy jakiś magazyn mocy i to jest właśnie to, w ten sposób zbudowane na bazie ostatniego zestawu z LEGO Star Wars. Po prostu czasem jestem leniwy. Tutaj mamy coś na kształt takiej wirtualnej rozdzielni, komputera, który tym wszystkim rządzi, no i kilka stanowisk komputerowych. Oczywiście kable wszędzie dochodzą. Jakbyśmy tutaj odhaczyli te chłodnie z tyłu, no to widzielibyśmy kolejne próbki. Tak jak wam mówiłem, na tym polega uprawianie nauki. Jestem zadowolony, jak to wszystko wyszło. Tutaj jest jakaś tablica, powiedzmy korkowa albo whiteboard, no i naukowcy mogą sobie coś podczepić, ale nie podoba mi się ten mecz. Zmieńmy może program i niech będzie coś przyrodniczego albo jakiś monitoring dalszych terenów. No, przyznacie sami, że wygląda to teraz lepiej. Wydaje się, że w tym układzie zamkniętym wszystko działa. Mamy jakieś wajchy bezpieczeństwa, jeżeli coś poszłoby bardzo nie tak. No i wszystko śmiga i hula, ale ja jestem tylko youtuberem, nie znam się na niczym i ledwo potrafię zawiązać sznurówki. Lećmy dalej. Piętro wyżej mamy pracownię roślin żywych z takimi eksperymentalnymi uprawami. Może zabiorę te stalowe podpory, żebyśmy mieli lepszy wgląd, co tam znajduje się na tych grządkach. No a są naprawdę przeróżne rzeczy. Tutaj dostrzegam czerwonolistnika. No znamy go chociażby z makiet z Ouroboros i to jest bardzo silna substancja. Następnie jakieś zioła, jakieś rośliny jadalne, no wszelkiego typu rzeczy, które wykazują ciekawe cechy. Być może któraś z tych roślin w przyszłości stanie się składnikiem leku, kto wie. Na dodatek na tej oto tutaj grządce dokonuje się testów, jak obiekty zachowują się w trudnych warunkach, plus bada się właściwości drewna. Jeżeli cokolwiek na tych mini plantacjach wyda się naukowcom potencjalnie przydatne, od razu jest pakowane do takich oto pojemników i wysyłane do bazy matki w Vancouver, gdzie dokonuje się dalszych testów. Kolego, jakby ci to powiedzieć, to nie ten adres, pomyliłeś loty, wracaj na arktyczną makietę. Na dachu miało być mało miejsca i rzeczywiście tak jest. Zdaję sobie sprawę, że wygląda to nieco absurdalnie, że tutaj ląduje helikopter, no ale zobaczcie, wirniki rzeczywiście chodzą, a to tylko dlatego, że zmieniłem łopatki na trochę krótsze.
Nie wiem, czy jakikolwiek pilot by się tego podjął, żeby tutaj przy takim małym obszarze wylądować, ale komiksowo wygląda to całkiem fajnie. Z tej strony mamy jakiś nowy ładunek, za chwilę to omówimy, a tutaj jakiś zbiornik na deszczówkę oraz pasieki dla dzikich pszczół. Kiedyś już omówiłem dla Was te mini konstrukcje, one się pojawiły na tej makiecie niby wesołego miasteczka, ale tak naprawdę był tam również kemping. No i zobaczcie, jeden z badaczy chyba musi trafić z powrotem do domu, no bo odniósł jakąś poważną kontuzję. Tak to niestety bywa. Podoba mi się to, że użyłem w tym miejscu takiej białej siatki, którą pewnie da się zwinąć, no bo jakbym nie użył tego elementu, to byłaby tutaj taka przepotężna dziura. No a tak mamy i drabinkę, czyli logiczną możliwość przeniesienia się na dach, no i też nie wygląda to tak głupio, bo po prostu mniej więcej przez większość czasu to jest zasłonięte. Jakieś światła sygnalizacyjne, no takie abecadło, co by ten helikopter mógł jakimś cudem tutaj wylądować. Teraz dopiero sobie uświadomiłem, jakie to jest głupie, że z jednej strony takie silne podmuchy wiatru, a z drugiej dzikie pszczoły, no ale powiedzmy, że na czas lądowań, no to można je zamrozić albo delikatnie przygazować. Wiecie, o co chodzi. Szef tej placówki badawczej ostatnio narzekał. Wstałem rano, przesłuchałem wszystkie płyty, wypaliłem wszystkie szlugi, rozwiązałem rebusiki, dlatego z Vancouver przyleciała dostawa płyt. Nie pytajcie mnie, czy ma to sens w świecie, w którym króluje Spotify, YouTube Music i inne tego typu portale. No, miał taką zachciankę, to dostał. A tutaj w tej drugiej skrzyni co się znajduje? Aha, banany, ale to chyba transport, nie wiem, do Europy albo Ameryki, bo bez sensu takie rzeczy sprowadzać do Afryki. Tutaj obserwujemy rodzinkę lwów, która podeszła bardzo blisko centrum badawczego oraz jakąś odważną panią, która trochę się z nimi spoufala. No nieźle, jak ja bym tam stał, to miałbym zabrązowioną zbroję. Oczywiście wiadomo, że jeżeli jakieś zwierzę wymaga pomocy weterynarza, to jest ona udzielana, ale raczej nie powinno się ingerować w naturę. Zobaczcie, czasem podrzuca się tutaj jedzenie. No i widać krew na tym przepotężnym drewnianym blacie. Mój kanał nie jest family friendly i sobie to zapamiętajcie. A tak swoją drogą podoba mi się to, że w tym miejscu dla kamuflażu użyłem jakby niby skalistych elementów przesłaniających nieco tą szklaną powierzchnię i być może dlatego zwierzęta są tak ufne. Ale niektórzy naukowcy to raczej nie powinni wychodzić ze swoich gabinetów, bo raczej długo w tej dziczy nie przeżyją. Tutaj po tej stronie jest taka sprytnie zakamuflowana wieża telekomunikacyjna i musicie mi uwierzyć na słowo, że tam to wszystko jest zwieńczone antenką. No a na samym szczycie też swoje lokum, swoje gniazdo urządził taki oto orzeł. No zdecydowanie wolę to malowanie niż tego orła afrykańskiego czy cokolwiek to jest. Jednak taki powiedzmy orzeł bielik wygląda lepiej, przynajmniej moim zdaniem. Ale wiecie, że w zestawach klocków to często oni lubią robić tak zwane ukryte rzeczy, funkcje bawialne i tego typu atrakcje. Dlatego ja też sobie pozwoliłem na taki Zgrywusowy żarcik, a mianowicie możemy to obrócić i tutaj to drzewo zaczyna nas straszyć. Z tego co kojarzę, to to jest element oryginalnie pochodzący z serii LEGO Scooby-Doo. Na dodatek muszę Wam wspomnieć, że da radę wejść do tej wieży, nie jest to zbyt proste, tutaj byśmy musieli odchylić to na dole i tam gdzieś dałoby radę zajrzeć. No może spójrzmy tam, ale raczej przez szybę, żeby tego wszystkiego nie musieć demontować. Niech zadziała magia montażu i wtedy będziecie mogli sobie to na spokojnie obejrzeć, chociaż nie umieściłem tam nic nadzwyczajnego. Ot jakieś laboratoryjne stoły i kolejne roślinki, a także kilka butelek Coca-Coli. Jak zwykle, klasyczny easter egg. No i właśnie takie zestawy powinni pakować w pudełka, że ludzie autentycznie pomagają, badają, obserwują, a nie przesuwają kamienie lub chronią małpy przed skorpionami. O, jakby dodali ekipę, która usuwa toksyczne odpady, to są super pomysły. Dlaczego nie wykorzystują takich motywów? No i zobaczcie, chłop z Polski w 5 wieczorów wymyślił, zbudował i nagrał taki oto secik, który pewnie sporej części z Was się podoba. Można? Można, dlatego trochę mnie smuci fakt, że zespoły projektantów nie dostarczyły nam kozackich konstrukcji w ramach tej podserii, ale wiadomo, ja rozumiem, że grupa LEGO ma swoje badania rynku i generalnie wie, co się opłaca, a co nie. Na szczęście klocki dają nieskończone kreatywne możliwości, więc sami sobie możemy zbudować co tam tylko chcemy. Trzymajcie się!